Siemaneczko, e, dziś kolejny odcinek i wraz z nim e, już kupiłem Golda, e, mat kropka p l, Ga-, Gagus Rozwalacz, e, i dzisiaj sobie zagramy takiego luźnego randomka. E, chciałem się też was zapytać, czy e, chcecie powrót serii Pociski O B, y, czy serii Warto czy nie warto. Zapewne nie wiecie, o co w tych seriach chodzi, niektórzy mogą nie wiedzieć, a pewnie niektórzy wiedzą. Pociski O B to e, jest seria, w których ładujemy wszystkie hajki, strzelamy po prostu z nich na randomku, tak? Warto czy nie warto, to po prostu omawiamy sobie na przykład takiego Buraska, jakie wyposażenie, jakie perki na załogę, ile można pocisków załadować, nie? I z-, gramy sobie bitewkę, nie? A jeszcze chciałbym może nowy, mm, nową serię z luźnych randomków, gdzie po prostu będę na przykład mówił, yy, na przykład gdzie jest, yy, no uznajmy, że podam taki śmieszny przykład, oczywiście tego, no wątpię, żebyście, raczej po prostu podam przykład, że na przykład mówię wam, dlaczego tutaj wyjechałem, a nie tutaj, albo na przykład yy, dlaczego nie strzeliłem w niego, kurczę, gdzie ja jadę? E, chyba powinienem jechać na zamek, skupię się teraz na bitwie bardziej, bo gramy z dziesiątkami, trudne losowanie. No i ogólnie taka po prostu, dlaczego tu wyjechałem, a nie tu, e, albo gdzie strzeli, dlaczego nie załadowałem pocisków, nie, bo na przykład wiedziałem, że ktoś na mnie wyjedzie. No po prostu taka seria, gdzie będę opowiadał, e, co, dlaczego zrobiłem, tak? Mm. Tutaj sobie postrzelamy w przejeżdżające czołgi, ale nie wiem, czy to... Oj. Nie dość, że to jest spocik. Nie no. P pięćdziesiąt. O Boże święty, nie. Co tu się dzieje? Oj, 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 serio. Za zero. Jeszcze przyjąłem za trzysta trzydzieści dwa. Normalnie mam nieszczęście. Ten, ta T dziesiątka to nie wiem, co to robi. Powinna jechać na... Tutaj. O Boże, tutaj nikt nie pojechał. Aha, no to bitwa, e, przegrana. Przegrany sam środek, więc... No nie za dobrze. Na pewno nie za dobrze.
Szczerze bym... Tutaj nie mogę na przykład go objechać ich, dlatego że tutaj są snajperzy, tak? <laughs> Nie wybili by... Pewnie bym tutaj dojechał, pewnie bym oddał z jeden, dwa strzały, nie? Ale niestety chwilowo... No niestety przegrywamy ten środek, lecz no co ja się... Co tutaj możemy się spodziewać, nie? Raczej wygranej środka to wątpię. No to, a, no, to ta, no to byłoby tyle. Ech. No to fajnie, naprawdę. Też film, no na pewno nie był za dobry. Widziałem, że obiekt dwa siedem siedem miał czterysta W N osiem, nie? Więc no. No i też sobie możemy jeszcze zagrać na T V P. Chociaż nie, ostatnio graliśmy na T V P ku. To się postarałem, żeby czołgi się nie powtarzały. Tylko zagramy, że po prostu chcę zagrać. Ta seria też by polegała na tym, że na przykład tego dnia gramy tym i tym, a następnego tym i tym, żeby się czołgi nie powtarzały i żebym wszystkimi zagrał, które mam w garażu. Eee, no to czym by tu można zrobić? Czy, czym możemy zagrać? No to co taki mech jest. No Patriot już jest lepiej, nie? Na pewno o sto procent lepiej. Może Bizonte? Bizon, Bizonte? No to czterdzieści pięć, no dobrze. Możemy. E, też właśnie, e, jak widzicie, e, tutaj jest kilkanaście odcinków z pocisków O B. I ogólnie wam powiem, że z serii Warto czy nie warto było kilka. Przykładowo wtedy, kiedy były te czołgi za staż. Mm, I też były... Chwilkę, poszukam jeszcze. E, no i kiedy był kalendarz adwentowy, to robiłem serię z tego, nie? Ogólnie pamiętam, jak był ten live, siedem godzin i dwanaście minut na Sylwestra. Coś wspaniałego. <laughs> E, dobrze. Mm. E, właśnie na takie specjalne okazje możliwe, że będą live'y kilkugodzinne. Jak Sylwester, tak? Mm. Lecz teraz live'ów nie mogę robić. E, z przyczyny internetu też za dobry nie mam. No i najwyżej pomyślę jeszcze, jak mogę to wykombinować, bo też się staram o jakiś lepszy internet, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Miałem przeprowadzkę i dlatego nie mam tego dobrego internetu. Mam teraz radiówkę, więc za dobra to ona nie jest.
Możecie też polecić, y, internet jakiś. Znaczy, jeżeli no może wam tak jak teraz działać mi bardzo dobrze, ale chodzi mi o to, że live plus granie w World of Tanks, która gra to duża, to, no gra, która dużo zabiera internetu, plus live, który też jest duży, raczej dużo zabiera internetu, to się równa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pingu i po pół minucie rusza się dopiero czołg. Tak ostatnio miałem, no więc nie za dobrze. Niestety. No. Szczerze bym chciał spróbować tutaj wjechać, bo no nie, ale tym P albo A X to mi nie da, nie? Bo oni mi tutaj stoją, a robią błąd, ponieważ ja mam dobrą wieżyczkę.
To musiał poczuć.
No kurczę, A M X.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tutaj I S A.
Gąsienica zerwana, stoimy. Tym go nie pokonamy.
No nie. To nie jest za dobre, że spróbuję. O, pięknie. No ale jeszcze trafiajmy. To będzie jeszcze piękniej.
To musiał poczuć.
Gdybyśmy trafiali. No gdzieś trzeba golda załadować, to wiadomo. Tak mi się wydaje, że gold będzie potrzebny.
To musiał poczuć.
No goldzika będzie trzeba załadować, to fakt. Mm, albo z... nie. W ciemno.
To musiał poczuć.
No, myślę, że ta bitwa będzie o wiele lepsza.
Gotów do strzału.
W stu procentach.
Straciłem cel.
E, dlaczego się nie wychylam teraz bokiem, nie? Bo chodzi mi o to, że ten A M X C D C. Aj, nie trafiłem. E, te strzały powinny być celniejsze. No, kiedy on się wycofa, to najwyżej na tego I S A M będzie można spróbować. No, warzywka naprawdę piękne lecą, nie? Muszę poczekać, aż on się bardziej do przodu wyjedzie. Lecz nie jestem pewny, czy to teraz będzie jakoś możliwe. No się szczerze zdziwię, kiedy to robię.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A. W sumie, kiedy ten A M X się trochę wycofał. Mhm. Chciałem bardziej, tak bardziej odważnie wyjechać. No nie, nie będę miał gdzie. On się właśnie cofnie.
To musiał poczuć.
Pięknie go doimy teraz. Pewnie zarobić to nie zarobimy.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
To jest to, to jest ten Bursułaka.
Czołg zniszczony.
To jest ten borsuk Niemiec, który cholera wyjedzie, odda dwa strzały i cię nie ma czasami. Najgorzej. I dlatego, znaczy no, bym chciał zagrać jeszcze raz burs, Bursułakę, lecz <clears throat> no nie zagram, bo nie chcę, żeby, żeby się czołgi powtarzały. Ale całkiem... No nie mam ochoty na R C K. Hetzer? <laughs> W sumie by można. By się trochę zamienił odcinek na heki. Ale już był odcinek z heków na Hetzerze. I za dobry to on nie był. A wiecie co? W sumie to ma być luźny randomek, to niech będzie. <laughs> To trochę zmienimy te, tego, te, ten, o, kolejny etap. Zamienimy ten odcinek w serię trochę z pocisków odłamkowo-burzącej. No lecz. I ogólnie właśnie jak mówiłem, to pięćset golda kupiłem. E, mat kropka p l. E, pewnie już ma. Jak chcesz, kiedy będziesz to oglądać, e, to napisz w komentarzach.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Ja w razie czego e, mogę jeszcze pokazać później na Gmailu, e, na następnym odcinku, gdyby ktoś nie wierzył, żeby nie było, że kupiłem. No i <laughs> za dobrych graczy tam nie mamy. Oczywiście się nie śmieję, nie? No jakieś początki muszą być w World of Tanks. Lecz po prostu to dla nas jest nie za dobrze. Chociaż zero, no, czwórki to według mnie dla nich, dla takich, którzy mają zero bitew, to jest maksi-, maksimum. Bo nie wyobrażam sobie tylko na szóstkach albo siódemkach. Raczej no, możliwe, że i mógł być, lecz to nie byłoby za dobre dla nas. Wow! To nieźle weszło. <laughs> Chyba poprawimy ten odcinek z pocisków. I patrzcie, jeden strzał i mamy statystyki już na zielono, więc śmiesznie, śmiesznie. Mhm, P sześć medium. Pewnie na ślepo strzelił.
Podobało się?
No ale akurat takie coś to raczej nie władujemy żadnej bomby. B jeden pewnie tędy będzie chciał buszować lub się ustawić tutaj, ale chyba ustawi się tutaj, tak, ustawi się tutaj. On może coś spotnie, coś spotnie, na sto procent coś spotnie. Co? Dobra, teraz raczej nikt nas nie powinien wykryć, a on będzie nam go spotował. Aha, to już raczej nie, spo-, nie pospotuje. Przez tego choler... A. Wiecie, dlaczego nie jadę na tego S T V-a? Bo się boję, że on wyjedzie tu i na szkółkę jeden. Albo dobra, pojadę, bo nie wygląda, jakby miał jechać. Przecież on jest nawet doświadco-, doświadczony. dwadzieścia jeden tysięcy bitew. W N osiem nie. W N osiem nie jakieś... Jakiegoś W N osiem też jakiegoś okrutnego to nie ma. Kurczę, chciałem poczekać, aż będzie bokiem. No zbierzemy, to jest oczywiste.
To musiało boleć.
No to nie za dobrze wygląda to. No co jest? Widzicie to? Jak się buguje? O.
Podobało się?
Mm, mogło wejść za więcej. Ty, czy ja nie mam spota? Czy mam spota, czy nie mam? Nie wiem. Może jakiś rekordowy, rekordowy, no tak kupiłem. Czy tego B jeden. Aha, nie, to B jeden jednak tam jest. Ale czy to K W może prędzej jest? Dobra. Tylko ja się stąd bym ulotnił. Przyjmę pewnie. Ajajajajaj, pięknie. To mi się podoba. Że nie przyjąłem. Ja pierdzie, to tu on tak szybko strzela? To chyba już po nas. Ja się stąd ulatniam. Aha, bo ten S T V z Charków strzelał. Po niej, dlatego po to dwadzieścia jeden. Wszyscy na Charkach ściągnęli ze mnie.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Nie no, szczerze to nawet nie ma po co się sprzeciwiać mu. A, pięknie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Oj, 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 oj.
Gąsienica zerwana, stoimy!
A, szkoda.
Oberwaliśmy z wozu!
Bym chciał jeszcze jeden strzał oddać. Mm. No ale już nie mieliśmy szans. Ale że tamto weszło za czterysta siedemdziesiąt cztery, to nieźle. <clears throat> tysiąc dwieście osiem uszkodzeń. Zobaczymy zaraz, jaki był mój rekord, ale myślę, że większy był, większy. Na Hetzerze, na pewno. To jest niemożliwe, żebym pobił rekord, to tak. Mm. No, chociaż byłoby spoko. Pobić rekord. No dobra. Tak. I tutaj czwóreczka Hetz. Eee. No uszkodzenie. Najwięcej uszkodzeń w bitwie. No oczywiście, że nie. Że nie mogłem pobić. dwa tysiące czterysta prawie. Mm, największe killi to siedem. No, tak coś czułem. To nieźle. Nawet. No to byłoby na tyle. E, były trzy bitewki, ale ja myślę bardziej, że były te dwie bitwy na odcinek, ale no możecie mi napisać, co wolicie. I teraz jeszcze sobie odbierzemy schemat. Ja myślę w sumie... A, polski weźmiemy. Polski schemat, bo ogólnie wam powiem, że... Mm, e, można tak uznać to, że za schematy robię polską linię do sześćdziesiąt T P, nie? E, bo wam powiem, że... Znaczy teraz nie chcę, bo teraz inny czołg robię i też potrzebuję za schematy coś, jakieś tam czołgi. No ogólnie właśnie, szczerze do tej siódemki to połowę to z... tutaj trochę, troszeczkę, nie, tutaj chyba pograłem chwilę. No, pograłem, nie wiem w sumie na jakim czołgu, ale chwilę na jakimś czołgu pograłem i od razu, o chyba na tym, że musiałem tylko działo zbadać, nie, więc do szóstki za schematy przeszedłem. Dobrze, to byłoby na tyle. Yy, no i zostawcie łapkę w górę. Mhm. I to byłoby na tyle. Siemaneczko.